Czasem jest tak, że dzieci się czegoś boją. Jak sobie ten strach oswajać w relacji z córką, która mówi, ja tam nie chcę iść?
Uwielbiam Astrid Lindgren. Ona jest niezwykła. Jest kobieta, która pisała książki dla dzieci i potrafiła, mając lat już dawno nie będąc dzieckiem, tak zrozumieć emocje dziecka. I myślę, że to jest ważne dla nas, żeby zrozumieć emocje dziecka i zrozumieć, że jak przychodzę pierwszy dzień do nowej pracy, to naprawdę nikogo nie znam i naprawdę troszkę się boję. Znaczy, różne są poziomy strachu, to co innego jak stoisz nad przepaścią, co innego jak masz wystąpić przed ludźmi, co innego jak przychodzisz do nowej pracy. Ale trochę się boję, prawda? Jest we mnie jakiś niepokój. Więc myślę, że ważna rzecz to jest i pierwsza podstawowa, brać na serio lęk twojego dziecka. Akceptować go. Nie mówić, nie no, czego ty się boisz, no? Przecież ta woda jest płytka. Nie. Brać na serio lęk twojego dziecka i też próbować interpretować, jakby zobaczyć, że czasem są wybuchy emocjonalne i zobaczyć w nich, aha, zaraz, a co jest pod spodem tej góry lodowej, co tam się kryje?
Tego wybuchu emocjonalnego, tak?
Miałem taką sytuację kiedyś, nie tak dawno temu, że moja córka poproszona o jakąś bardzo prostą rzecz, możesz pomóc mi coś tam przynieść. Nie, nie będę tego robić. I to akurat była sytuacja mojej żony, ja to obserwowałem z boku. I moja żona wtedy zachowała się, jest absolutnym superbohaterem i mówi zaraz, bo ty się chyba boisz tam pójść, tak? No tak, właściwie boję się tam pójść.
I rozładowane.
Tak, i czyli nie chodzi o to, że nie chcę pomóc mamie. Jestem roszczeniowy, jestem pyskatym gówniarzem. Tak. Nie, ja się boję. Czyli i można to zrozumieć, że co z tego, że ty się nie boisz wejść na wysoką skałę albo do ciemnego pokoju. On się boi. Więc myślę, że ta akceptacja, to zrozumienie jest ważne. Nie rzucanie na głęboką wodę, no to pokonuj strach, to właź skakuj do basenu. Nie. Słuchaj, wejdę z tobą. Wiesz, może spróbujemy razem przepłynąć przez ten basen.
Czyli znowu wracamy do wątku, że trzeba być.
Relacja. Trzeba być.